2, 3, come on, make it bounce.
Elo, elo 320, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tym razem zagramy sobie na mapce minigry. Jest ze mną Luxon.
Siema.
No i co, mamy tutaj <laughs> pierwszą grę. No dawaj, ty będziesz czerwonym, ja niebieskim. No i co, zgadnij kto to. Losowanie. A, czy ty wybierasz? Aha, nie, mi wybrało, co to jest?
<gasps> Masz teraz główkę, nie?
Czekaj. Ale czekaj, gdzie ja mam ją wybraną?
Na tym kiju.
Ej, jest tu z tyłu, rzeczywiście, no.
I teraz na przykład ja zadam pytanie, czy twoja postać ma brodę?
Czy moja postać ma brodę?
I jak powiesz na przykład tak, to tylko zostawiam gości, którzy mają brody, a jak powiesz nie, to wywalam gości, którzy nie mają.
No tak. No tak. Ma.
Daj mi pousuwać.
No usuń. Teraz ja.
Czekaj, jeszcze usuwam.
Okej. A, czyli niszczysz kilofem.
Jak kilfam?
No czym, jak usuwasz główki? Niszczysz tym kilofem, co masz w ręce, czy co?
Ręką.
A, ja dostałem kilof, ale dobra.
Poczekaj i już kończę. A wąs się liczy jako broda, czy nie?
A, bo to ja miałem pierwszy turę pewnie. Ja miałem pierwszy turę.
Ej, a wąs liczy się jako broda, czy nie?
No tak, no bo to ogólnie ten zarost.
Dobra.
Dobra, teraz ja, ale poczekaj, bo ty... A masz tam koniec tury, czy coś takiego? Po lewej stronie, w ścianie?
Nie.
No właśnie, widzisz, czyli moja kolej jest teraz. Dobra. Czy twoja postać ma widoczny uśmiech? W sensie, no buzię, no nie?
Tak.
Ma?
Ma.
Czyli niszczę wszystkie, które nie mają. Ten nie ma. O kurde, ten nie wiem, czy ma. To nie ma. To też nie ma. Ten nie ma. Ten nie ma. Ten nie ma. Ten nie ma. A ten nie wiem, czy ma, kurde. Niby coś tam ma, ale to nie wiem, czy to jest uśmiech nawet. Możesz zerknąć, czy nie mogę się spytać? Taki zielony, z zielonymi włosami dziad.
Z zielonymi włosami?
No. On chyba nie ma uśmiechu.
To nie jest uśmiech.
Dobra. <clears throat> Rozwaliłem ścianę przez przypadek. Jezus.
Dobra, dawaj.
Dobra, oddaję tobie ruch.
Cyk. Koniec rundy. I teraz twoja niby runda, ale tak naprawdę to ty musisz dać zakończyć i muszę ja znowu odpowiadać. Bo ty już odpowiadałeś, no nie? Albo dobra, pytaj, nieważne, pytaj. Pytaj, pytaj.
Czy twoja postać ma brodę koloru brązowego?
No tak.
<laughs> Już wygrałem. <laughs>
No czemu? Przecież jest jedna, dwie. Dwie takie postaci są na pewno, a reszty główek nie widzę. Bo zniszczyłem dużo też.
Tylko dwie.
No dobra, zgadujesz, dajesz następne, czy co? Ciekawe, co się dzieje, jak nie zgadniesz, czy na przykład <clears throat> przegrywasz, czy co? No dawaj, dawaj. Dostałem kill off. Okej. No zadałeś dobre pytanie, kurde. Czekaj, co mogę ci zadać? Czy twoja postać ma jakieś siwe włosy albo białe?
Siwe, ani białych nie ma.
Kurde, lipa. Pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. No to... Ha. A ile ci zostało główek? Dużo?
Jedno.
Jedna. O Jezus. Co jest?
Czemu klikać nasz głowę?
O fuck! Bo myślałem, że wtedy strzelam, że zgaduję. Dobra, to ty wygrałeś. Jaka ci została głowa? Ty, źle! No co ty robisz? Źle ci zostało. No popatrz się. Czemu tamtą zniszczyłeś? Przecież ona ma brodę. Taki zarost.
Ja nie wiem, czy ja jej nie przez przypadek zniszczyłem.
No to i tak przegrałeś, bo byś źle zgadnął. Gramy jeszcze raz? Da się jeszcze raz? Jak stąd się wychodzi?
Czekaj, bo klikam no, a
Jak stąd się wychodzi?
ja nie mogę ten.
Co?
Bo klikam tak i mi pisze nie.
Gdzie to jest?
Ja tylko to mam.
No nie wiem, spróbuj coś zrobić, bo... Aha, to ty masz. No to daj tak albo nie, gdzie ty to masz? Zaznacz.
Patrzcie, i mi to właśnie nie działa, pisze mi error.
No to nie wiem.
Czekaj, nie wiem, czy...
I weź sobie ogarnij to mikro, bo cię przerywa.
A daj mi opa.
Nie mogę, czekaj.
Dobra, włączyłem game moda creativa. Musimy stąd wyjść.
Już mi daj, ale wiesz, Jay, to tak się nie da.
Co się nie da?
Ja muszę zatwierdzić, żeby nas przeniosło chyba ten.
Dobra, ja idę na początek, nie wiem gdzie jest początek, ale idę na początek. Ja pierdzielę. Tu jest początek? Powiedzcie, że tu jest początek. Nie.
Z mojej strony był.
To też nie jest początek.
Gdzie ja jestem?
Czekaj, game mode. Dobra, ja chcę zginąć, może się odrodzę na respie, to cię tepnę. Nie wiem czemu to się tak, czy to jest zbagowane, czy co, że nie mogłeś wybrać po prostu. Dobra, jest. Wypadłeś poza świat? Jesteś na początku?
Jestem poza mapą.
Okej, to ja cię tepnę. Dobra.
Czyli to jakby my przeszliśmy, czekaj.
Dobra. To jest fajny tryb ogólnie. Możemy, kurczę, jeszcze poprzechodzić go z dwa razy, jak się da. Pokaż, czy się da. No spróbuj, iść do niebieskiego, do czerwonego. O. No i lipa jest. Losowanie.
No nie można.
Nie respią się głowy, no nie? No dobra, a daj zaznacz, że znasz odpowiedź.
Nie mogę!
Bo?
Czekaj. No bo mi gościu.
No popatrz się. Tu masz, chodź tu. Kliknij. Zna głowę. Czy grasz... I co mam?
Teraz nie, to znaczy
No i chodź, spróbujemy jeszcze raz. Idź do czerwonego. Gdzie poszedłeś?
nie. Niebieskiego.
Działa?
Gdzie?
No, dobra, gramy jeszcze raz. Dobra.
Twoja postać jest kobietą?
To jest ciężkie pytanie, bo te postacie będzie ciężko ogólnie rozróżnić, wiesz? Kobieta, kobieta.
Ale czy przypomina kobietę lepiej?
Proszę?
Przypomina kobietę.
Tak.
Czyli mam wyrzucić facetów.
<laughs> Ja pierdzielę, jakie ty masz te pytania takie... Albo masz takiego farta. No dobra, wywalaj tych facetów.
Bo nie wiem, czy ten gościu w zielonych włosach, czy to jest baba, czy chłop.
Nie wiem.
A jest, jak nie, to go zniszczę.
Nie wiem, kto to jest. Czy to jest baba, czy to jest chłop.
Ten...
Nie wiem.
Nie wiem.
To zostaw go i jak nie jesteś pewien, to zostaw i będziesz pytanie zadawał jakieś w kolejnym.
I tak już zniszczysz prawie wszystko. Okej, czy twoja postać ma... Ten. Czy twoja postać... No dobra, jeszcze raz. Czy twoja postać ma uśmiech?
Nie. Znaczy ma otwartą buzię, ale nie ma uśmiechu.
To dzięki, że mi dajesz takie podpowiedzi. Chodziło mi ogólnie, czy widać usta, o to chodzi.
Tak, widać.
Czyli wszystkie co nie, to muszę zniszczyć. O kurczę, zniszczyłem sobie bloka. Pyk. Czyli widać. Ale tak już mi dałeś taką podpowiedź, że już raczej mógłbym strzelić. Ale nie, nie, nie. Dobra. Dobra, zniszczyłem.
A nie możesz mi dać OP, bo ja nie będę mógł zaznaczyć odpowiedzi tak, nie.
Koniec. Znam głowę gracza. Dobra, koniec tury. Ale jak ja mam to zrobić?
Napiszcie OP.
Nie da się tutaj. Creative, Spectator, Adventure, Creative i Survival.
OP piszesz?
Nie, da się game mode. A da się OP tu dać w ogóle? Nie ma takiej komendy jak OP, chłopie.
Hej, mój nick.
Nie da się OP, rozumiesz, że tu są inne te?
Albo nie ma.
No nie da się. Dobra, graj.
Jakie pytanie?
No nie wiem.
Czy twoja postać ma włosy, które podchodzą bardziej pod brązowe?
Tak.
Czemu? Bo brązowe, tak?
Mhm. Możesz niszczyć?
Nie.
To co ci mam dać? Survival? No, dobra, graj.
Tak, ten nie ma, to nie ma. Dobra. Tylko zastanawiam się nad jedną, bo ona ma taki jakby ten.
No to trudno, zadasz następne pytanie. Nie daję ci podpowiedzi, bo już masz tak zbyt łatwo. Czy twoja postać ma brodę?
Nie.
Nie? Ma brodę czy nie? Zarost, brodę.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Ten dziadek chyba też ma wąsy, ale nie jestem pewien. Kurde, nie jestem pewien, ale dobra, poczekaj, poczekaj.
Dobra. O, ciężko, ciężko.
Czy twoja postać ma oczy koloru zielonego?
<laughs> Tak. Ale zanim dasz znam odpowiedź, to musisz powiedzieć, która i zaznaczyć. Chyba. Albo zostawić jedną główkę i dajesz znam odpowiedź. O, tak. Właśnie, o to chodziło. Czekaj, czy twoja postać ma czarne włosy? No czarne takie, no pod czarny, no nie? Czarne takie ciemne bardzo. Nie chodzi mi o brązowe, tylko o czarne takie, no nie?
Nie.
Nie ma? To niszczę.
Nie.
To niszczę. Dobra. Ile ci zostało główek?
Nie.
Ła.
Twoja postać ma okulary?
Nie. No i teraz pytanie.
I teraz mogę.
No nie, właśnie nie wiem, czy teraz możesz, czy nie. Chyba nie, bo jest już mój ruch.
Nie, teraz tobie muszę dać i potem ja.
No. Okej, dobra. Skupmy się. Czy twoja postać ma siwe włosy?
Nie.
Nie? Ale to i tak mogłem już zgadywać, bo przecież przegrałem teraz. A jestem głupi.
Jak to głupek.
No i dobra, i tak miałem trzy postacie i tak bym nie wiedział. Ja bym strzelił na tego blondyna, ale...
Twoja postać to ta postać, która ma takie.
No. No dobra, no to weź odsłoń, no nie? I tak już ci została ostatnia postać. To daj ten, a ja dam ci tak czy nie.
Co zrobiłeś?
No zgadłeś.
Zrobiłeś? Przecież to nie ma włosów.
Czekaj. Co nie ma włosów?
To nie ma włosów. Czemu u ciebie nie ma? Czy ty.
Ty, ja nie miałem chyba czegoś takiego. Co ty masz za postać w ogóle? Co to jest?
<laughs> To co się dziwię.
Ale oszust jesteś. <laughs> Dobra.
No dawaj.
Dobra, poczekaj, bo zrobiliśmy sobie dwa razy zgadnij kto to i na tym skończymy ten odcinek. W następnym odcinku mamy jeszcze 3 tryby, które sobie zagramy 2-3 razy, no i tak będziemy sobie kontynuować. Także całą tą mapkę podzielimy na 4 odcinki, no coś takiego. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka, na razie, cześć.
Cześć.